Siema widzowie, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny dzionek, 8:31. Jesteśmy na wyjeździe w Grecji, na wakacjach, a tak właściwie chcieliśmy uciekać z Polski. Jak nie wiecie, o co chodzi, to oglądajcie poprzednie filmy. W każdym razie jestem jako pierwszy i co? Takie widoki z samego rana. Wychodzisz na dwór, patrzysz, a tam zamiast drzewo macie taką bulwę. Mocarny w ogóle, co jest grane. Ej, co tam jest za widok? Czy my śpimy i mieszkamy na zboczu jakiejś kurna wielkiej góry? Co jest grane? Mocne. Nie wiedziałem tego wczoraj. Widzowie, zapraszam bardzo serdecznie na budzenie T-składu. Zobaczmy, kto śpi, a kto nie śpi. Czy Ernest śpi? Śpioszek. Nie śpioszek. Idę sprawdzać, kto jeszcze śpi. Monika. O, nie śpi. Zobaczę jeszcze tych bracia pierdolec.
Lożko.
Karaluch ci chodzi po plecach. Igor, karaluch na plecach. Igor śpi, no kurde, tak zabity.
Stary, dopiero teraz jak jest dzień, wszyscy ogarną, gdzie jesteśmy. Ty, tylko ktoś jeszcze wstał poza tobą?
No. Nie. Wszyscy się dobudzili, tak jak i ty.
Dobra, to 5 minut i stary leci.
Peter powiedział, że widział. Wszedł na górę i widział kozy.
Tak, dzikie kozy. Stary, tam.
A widzę w opór.
No te białe kropki, co tam chodzą.
No.
Ej, czyli co ty mówisz, że on spał tutaj i go nie ma teraz?
No, stary, wstałem pierwszy, obudziłem wszystkich, zobaczyłem Ernesta. Ernest spał sobie na spokojnie. Poszedłem na górę, schodzę i go nie ma.
Która to była godzina jakoś?
Nie wiem, jest...
Teraz jest 10, nie?
10 jest? No to stary była 8:45.
Ale ogólnie to jest dziwne mega, bo Ernest wczoraj stary gadał cały czas, że on chce wstawać o 11, nie?
Tak, widzowie. Widzowie, bo wy nie wiecie, co jest grane. Nie ma Ernesta, zaginął Ernest po prostu. Najnormalniej w świecie, nie ma go w łóżku.
Spał tutaj.
Chodziliśmy po całej chacie, chodźcie zresztą z nami. Wszyscy już wstali, także jest chillera. Nie ma go tutaj?
Nie ma.
O kurna, co jest, jaki Alvaro?
Ale mamy modela.
Dobra, już nie potrzebujemy Ernesta, nie?
Wszystkim. Ej, dobra, szukamy Ernesta, nie ma go nigdzie.
A nie odbiera od was?
Nie.
Ej, albo on się bawi z nami w chowanego, albo jest mega przypał, bo generalnie wiesz, jakie tu wypadki chodzą, że ludzie po prostu przez przypadek wpadają do skarpy nagle, nie? W sensie z górki. Idą sobie normalnie, idą sobie normalnie i nagle...
Ej, ja się ogólnie martwię, bo Ernest nigdy nie odbiera telefonu, ale od razu jakby ma pocztę głosową, nie?
No.
A teraz był do niego sygnał, jak dzwoniłem, no.
Ma sygnał. No, czyli ma włączony telefon.
Wow, ale widoki w ogóle, obczajcie tam.
Już mam buty, możemy biegać po Ernesta.
Tylko że drzwi, nie mamy kluczy do domu. Ernest miał, więc mamy generalnie przewalone, no.
Nie mamy kluczy do domu? Czyli nie możemy ich zamknąć.
Nie, to cię możemy, zatrześniemy wtedy. Ale jeżeli okaże się, że Ernest ich nie miał jednak, no to mamy przypał.
Czyli ogólnie nie robić tak. O, o! Dobra, na szczęście jest Igor w środku. O, o.
O kurna.
Ej, dobra, bo teraz to musimy znaleźć Ernesta, nie?
Czy...
Ogólnie.
Nie, ale serio do niego dzwoniliście?
Tak, dzwoń.
Ja nie wierzę w to.
Samochodem, że jedziemy i go szukać? No dobra.
No, ja też tak uważam.
Tu? Że on pojechał. Ja mam kluczyki.
Przecież jest tam samochód.
Ja mam kluczyki, no nie pojechał.
Stary, gdzie on miał pojechać samochodem poza tym, nie?
Nie.
Taka rozkmina.
Dobra, dawajcie, no szukamy go.
Szukamy go, no.
On serio mógł spaść z jakiejś skarpy czy coś.
Spaść?
No stary, widziałeś, co tam się dzieje? W ogóle mógł się wychylić i nagle spaść, nie?
Stary. Pewnie nie wychodzi gdzieś, żeby spadać.
Skąd wiesz, że jedziemy w dobrą stronę w ogóle, stary, nie?
Nie wiem, stary, no po prostu jadę gdzieś przed siebie, nie?
A nie możemy...
Wypatrujcie gdzieś tutaj na górach, w ogóle patrzcie, jak to wszystko wygląda. Ej!
Co? Na co? Co jest grane? Ernest?
Ernest, co on tu robi? Czemu nie odbierasz telefonu i gdzie ty jesteś w ogóle?
Rozładował mi się, chłopaki, zobaczcie na to!
Co to jest?
Ej, dobra, parkuj stary gdzieś z boku, stary gdzieś z boku.
Stary, nie trzeba, w Grecji możesz parkować tutaj normalnie na ulicy.
Tak?
Chłopaki, ogólnie poszedłem na spacer i było bardzo strasznie, byłem prawie na czubku góry, a tutaj, no zobacz, to jest rozstrzelany znak karabinem maszynowym.
No i co, stary?
Ej, powalone to jest.
Stary, jaki kaliber, nie?
Tu można rękę przełożyć przez to.
Co jest grane, stary?
Ej, czy to jest jakaś mafia?
Nie mam pojęcia, no ktoś stary strzelał do tego ewidentnie.
No. A jak jest w Grecji generalnie z bronią?
Gangsterzy, albo może kartel jakiś, nie? W Grecji w ogóle broń jest chyba legalna, że można sobie ją kupić.
Serio?
Łatwiej jest na pewno...
Każdy? Dzieci też?
Dzieci chyba nie. Ogólnie na górze nie ma praktycznie nic, tylko ludzie, którzy się bardzo dziwnie na mnie patrzyli, jeździli jakimiś wielkimi pick-upami.
A stary, mieli maski, nie było widać ich twarzy, tylko oczy i może mówili w taki sposób: dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Nie, nie mieli stary masek.
Oni nie mówią po polsku, oni nie mówią po polsku. Ej, skoro to jest jakby, patrz, bo jakby jest wjazd na górę, jest znak pokazujący tą miejscowość i jest cały rozstrzelany.
Tak, no.
Mhm.
No.
Czyli co, jedziemy tam zobaczyć?
No trzeba jechać na górę, iść za śladami, prawda?
Chłopaki, wy chyba sobie żartujecie, że wy chcecie jechać gdzieś, gdzie strzelają takim kalibrem.
No właśnie.
Zipek, ale to może być coś większego, dawaj, ładuj się do fury.
Chłopaki...
Ja też bym to sprawdził.
Ej, a w ogóle... Ej, obczajcie w ogóle, co jest tutaj, nie? Tak, tylko nie patrzcie się za bardzo na to, nie?
Właśnie. Ja bym...
Ej, czemu tutaj jest czyjś kontener normalnie?
Bo...
Kontener!
On ogólnie wygląda, jakby tam ktoś...
W kontenerze się trzyma nielegalne rzeczy, Miłosz.
No.
No.
Na przykład bronie, którymi się sprawdza, na przykład ktoś przyjechał, sprawdził, jak działa.
Włammy się do niego! Macie łom?
Najgorszy pomysł.
Ej,
Nie
Dobra, wiecie co?
nie te
mamy nic.
Nie, stary,
Z tego
spodnie.
Ej!
wszystkiego to lepiej już jedźmy na górę.
zabrali mi na lotnisku mój łom.
Przy kontenerze jest ogólnie krzesło i ktoś tam normalnie siedzi i go pilnuje. Teraz jest na przerwie, więc lepiej jedźmy stąd, zanim ktokolwiek tam wróci, nie?
No.
Co, normalnie możemy tutaj wchodzić, przecież to nie jest tak ogrodzone.
Sus, nie, nie wchodź tu!
A co jak to są miny na przykład jakieś, Paweł? I ci nogę strzeli.
Jak miny? Przecież jesteśmy w Grecji.
No, a tutaj są kule.
Stary, a to?
Paweł, tutaj czołgi mogą jeździć po ulicach.
Dawajcie, pakujemy się, jedziemy na górę. Będzie to bezpieczniejsze niż siedzenie przy tym kontenerze.
Ja wam powiem, dokąd doszedłem na spacerze, nie?
My dalej.
Ale ogólnie chwilę tam będziemy jechać.
To jest normalnie sad oliwny. To może być jakiś kartel, który handluje oliwkami.
Albo bierze pieniądze przez oliwki, nie?
A w sensie, no właśnie o to mi chodziło, no wiadomo.
Patrzcie, i uprowadzają zwierzęta.
Tutaj...
O kurna, cofaj, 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 cofaj.
Czemu?
Jest. Stary, zobacz.
Ej, ja z nimi gadałem rano.
No tu właśnie tu parkuję. Parkuję tutaj, chłopaki. O kurde. A!
Co jest? O kurde, dobra.
Nie mogłem się ruszyć, dobra.
Po co tu stanęliśmy, chłopaki? Tutaj normalne baranki. Patrzcie na to, patrzcie na to.
Stary, zobacz, tu są... O, to tam są blisko, dawaj. Uciekają.
Bo macie złe podejście, patrzcie.
Ej, jedziemy coraz wyżej, nie? Nie podoba mi się to ogólnie.
No, ale nawet nie jesteśmy w połowie drogi, gdzie ja zaszedłem rano. Zaraz miniemy psa, który mnie chciał ogólnie pogryźć i to była najstraszniejsza rzecz w ciągu dzisiejszego dnia.
Naprawdę?
Potem, stary, zacząłem biec za samochodem, żeby w razie czego pies się rzucił na samochód i ziomek się normalnie zatrzymał i się pytał, czy mnie zwieść na dół.
Żeby się...
Nice.
Samolot słyszałem, albo helikopter.
Mają tu lądowisko?
Coś takiego było.
Ej, była wyrwa Ej, była w ogóle dziura w ziemi tam jakaś taka bunkrowa.
Tak? Ale w sensie od miny? Rakiety?
Nie, to wyglądało jak jakieś wejście do bunkra.
Cokolwiek?
Co?
No.
Wejście do bunkra tam było?
W ziemi.
Serio mówisz? Stary, wracamy czy nie?
Skąd to zwątpienie?
Nie wiem, czy warto, bo nie wiem, czy tam
Dobra, stary, jedźmy na razie i ewentualnie wracając, bo jest tylko jedna droga.
Dobra, może wracając się ewentualnie.
Tutaj jest ten pies, widzicie?
Ale słodki.
Nie jest wcale słodki.
On jest ślepy?
Hejka! To spróbujcie wyjść z fury i zobaczcie, jaki jest słodki wtedy.
Nie, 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 nie,
Ej, ale czego on pilnuje?
No właśnie, to samo On pilnuje, to jest pies pasterski.
nie wychodź, Miłosz.
Ej, na górze jest rozwalona fura ogólnie i stoi kilka samochodów.
O kurde, widzę to.
Patrzcie.
Ej, obczajcie!
Co jest?
Jak tam dojechać?
Jedziemy tam czy nie?
Jedziemy.
Może ktoś potrzebuje pomocy, nie?
To wygląda jak plac jakiś.
Ej, tutaj jest szlaban, zagrodzona posesja, zezłomowane fury. Trochę szemrane to jest wszystko, chłopaki, nie?
Troszeczkę.
Dlatego właśnie mówiłem, że bardzo się bałem rano idąc, nie?
Bardzo
Psy, jacyś dziwni ludzie, pick-upy, stary.
Zobacz!
Zipek z lewej.
A, tu są!
Owce są.
Uważajcie, no.
Wolno wbiegowe.
Co jest? Siema? B. O stary, obczaj tam!
Tak. To jest forteca jakaś?
O nie! Dobra, jedziemy tam na bank, nie?
No.
Ale zobacz, po jakiej drodze już jedziemy, nie?
Tylko jak my tam wejdziemy?
O, o.
Stary, jak tu jest strasznie, nie?
Zobacz tu!
Paweł aż się zapiął, Paweł aż się zapiął.
Zobacz tu! Yo! Jak jesteśmy blisko przepaści! Ej, kurna, co to jest?
<laughs> Się zabija. Ej, tam są dwie fury, tam są ludzie.
Ej. Może
Dobra, co robimy? Jedziemy tam?
Łódka tu jest.
Jedziemy, jedziemy.
Jedziemy.
Podjedźmy do nich, tylko może schowajmy kamerę.
Ej, może to są turyści, po prostu ich to zaciekawiło, a nie, wiecie, jacyś porąbańce.
Stary, wyglądaliśmy po księży.
Stary...
O kurna, co za miejsce!
Chłopaki, sprawdzamy to.
Trzeba tutaj wejść.
Ej, a zatrzymać się obok nich po prostu?
No, może koło nich po prostu stać, stary.
Ej, zobaczcie! Ta fura...
Co? Ten samochód jest rozstrzelany?
My zatrzymaliśmy się dokładnie obok niego.
Nie, chłopaki, jedźmy stąd, nie?
Ogólnie właśnie wszystkie kozły wybiegły z tego budynku na dół.
No i zarobiście.
Szkoda, że tego nie nagraliśmy po prostu, ale chodźcie, bo to epicko wygląda.
Chłopaki, to mówię wam, to nie jest dobrze, że one wybiegają, bo wtedy jakby wszyscy wiedzą, że coś się dzieje. One są takim jakby, wiesz, jak pies.
One informują ludzi, no. Tak, tak.
Informują, stary, jesteś sobie w wiosce i widzisz, że uciekają kozły. To wiadomo, że coś się dzieje.
Tutaj trzeba być mega uważny, patrzcie, jak można spaść.
Widzowie, ja was nawet teraz nie proszę o jakieś lajki i suby, nie? To, co robimy, jest to jest abstrakcja, co my teraz robimy.
Ale tu śmierdzi kupą.
Ej, ja tutaj nie podchodzę nawet, nie?
Ej, kozy alarmowe są. Uciekają powiadomić ludzi.
Mówię wam, że to jest przypał. Patrz.
Ej, faktycznie idą do tamtej chaty.
Kto nimi kieruje?
Ernest, co ty robisz?
Idę to obczaić z bliska. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest na górze. Te kozły są tam. Czy tu jest coś na górze? To jest pytanie. Trzeba zbadać cały ten obiekt. O kurde, trochę przerąbane.
Ogólnie węże jak mają być, to w takim czymś. Na słońcu, chłopaki, nie w cieniu.
W takich krzaczkach?
Chłopaki, węże to są gady. One się wygrzewają.
Co robimy w ogóle? W sensie jedziemy dalej wyżej?
Ej, ej.
Czy co?
Chłopaki!
Co to jest?
Stare radio. Na szczycie czegoś takiego.
Tam jest dużo śmieci ogólnie, nie?
Tak.
Ono na pewno nie jest sprawne.
No.
Boys.
To nie są śmieci.
Czekaj, czekaj, antenę trzeba rozłożyć.
Weź to spróbuj włączyć.
Nie no, przecież to...
Łapiemy sygnał jakiś?
Stary, tyle na słońcu leżało, że to już w sumie powinno wybuchnąć.
Weź to.
Bo tu się ustawia, patrz, kręcisz tuning i szukasz odpowiedniej frequency, nie?
Mhm.
Częstotliwość. Jesteśmy w Polsce. Właściwie to...
O!
Co to jest? Ej, czekajcie, czekajcie, dajcie, ja ustawię tłumacza.
Coś po grecku, ale taki mega...
Ej, normalnie tłumaczę, patrzcie. Już za chwilę na szczycie góry, cicho oni tu gadają. Spotkamy się za pół godziny. A cicho, to ty, bo
Co?
A,
to ciebie złapało akurat, dobra.
A, to słynna piosenka. Już na szczycie góry spotkamy się za pół godziny.
Wszyscy razem spotkamy się. Ej, tutaj Grubson chyba nagrywał teledysk.
czekaj, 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 co? Jaki był komunikat? Jeszcze raz przeczytaj to.
Podawał.
Spotkajmy się na szczycie góry i dalej jest, że za pół godziny.
To normalny w radiu mówi, spotkajmy się na szczycie góry. Chłopaki, to nie
I to na tej...
Grubson?
było radio.
A.
To nie było radio, to była wiadomość.
I nie grała żadna muzyka, stary, też, nie?
Tak, no.
To był komunikat.
Właśnie. Ej, zabieramy to, czy
Nie, słuchajcie.
Na pewno to zabieramy.
zostawiamy tutaj?
Ale my przechwyciliśmy jakiś sygnał czyjś tym radiem.
No, a czy oni nas nie namierzą? Czy w tym nie ma jakiegoś AirTaga?
Nie, to jest tylko radio, stary. To jest...
A co jeżeli to są ludzie stamtąd?
Czyli są właśnie tam.
Panowie, mamy 2 minuty, żeby stąd po prostu
Czyli uciekamy
Też bym stąd spadał.
spierdzielać.
Też bym
stąd, tak.
Dobra.
stąd spadał i jedziemy wyżej.
Tak.
No co? Jak wyżej? Serio?
No musimy się
Stary, no,
No zobaczymy, co tam jest.
dowiedzieć, no.
musimy przyjechać dookoła tę górę, moim zdaniem. Nie możemy tamtędy wrócić z powrotem, nie?
No dobra. Tam mam jechać? Patrzcie, przecież tam jest...
Tak, stary, tam jest jakaś droga rozwalona, tam nie jedźmy.
My tam nie wjedziemy, bo my mamy za duże auto. A tam są kamienie, a nie droga.
Dobra, zobaczyliśmy tędy po prostu.
Zipek, uważaj, gdzie idziesz?
Ej, co jest?
No co, gdzie? A, co jest? Czekajcie.
To jest jakaś farma.
W prawo miałem skręcić, tam też są...
Stop, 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 stop.
Zakaz wjazdu, teren prywatny!
Ej.
Nie zbliżajmy się tu lepiej, stary.
Skąd?
Zipek.
Czekaj, weź to przetłumacz na Google Tłumaczu, co tam jest napisane.
Zipek, to wygląda jak jakiś poligon.
No, ja bym tam nie podchodził nawet, stary.
To jest serio poligon.
To jest jak strefa 51 grecka jakaś, nie?
Myślisz, że to jest teren mafii?
Niekoniecznie, ale na pewno jest to czyjś teren i ktoś bardzo nie chce, żebyśmy tam wchodzili. Może to jest kogoś nie z mafii, nie? Ale nie chce, żeby mafia tam...
Dobra, Ernest, idź sprawdź, co jest tam napisane, bo jesteś przy drzwiach.
Nie ma mowy, ja nie wychodzę z fury.
No.
Można zbliżenie dać telefonu i to przetłumaczyć.
Dobra, czekaj, ja spróbuję zrobić zdjęcie po prostu.
Nie, no to puśćcie mnie, to ja pójdę. Dobra, idę tam zobaczyć. Zipek, bądź w pogotowiu, żeby od razu odjeżdżać, nie?
Dobra, stary, ale ostrożnie, nie?
Nie wiem, czego on tam szuka.
Co myślicie, że tam pisze?
No teren prywatny, zakaz wjazdu.
No po prostu myślicie?
Tak.
Oj, co to? Co to? Co to było?
Dobra, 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 jedziemy!
Ej!
Wiktor, Wiktor!
Dawaj, otwieraj mu drzwi, otwieraj mu drzwi.
Dawaj, dawaj, wsiadaj, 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 wsiadaj.
Kurwa, chłopaki, słyszałem strzał! Zapij, zapij.
O kurde, nie mogę podjechać.
Zipek, teraz ci zgasła fura.
Nie mogę podjechać, bo spadamy, jesteśmy na kamieniach.
Zipek, jedź!
Nie mogę.